Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj na kanale Browar Gdynia dalej piwa domowe rządzą, czyli piwa przekozackie. Tym razem kończę rozbierać paczkę, którą dostałem z Kościana, czy z Kościanu, nadal nie wiem, Marcin Heliński, Żytnie I P A. To jest piwo, to jest styl piwa, który najszybciej idzie nawet w moim domu. Można mówić co się chce, ale każde I P A nawet w, nawet w pubie rotuje dobrze, rotuje szybko, szybko schodzi z kranu. Tego chcą ludzie, dusze, spragnieni amerykańskiego chmielu. Ja przyznam się szczerze, też lubię I P A, to jest jeden z moich ulubionów, ulubionych styli piwnych. Co gorsza, ostatnio się nawet w Baśce ten styl spodobał do tego stopnia, że co uważa I P A, jeżeli ma do wyboru na przykład, na przykład bitter lub I P A, no to pije I P A, nawet gorzkie, nawet takie naprawdę z wyczuwalnym I B U mocno podniesionym. Marcina piwa charakteryzują się tym, że nie mam się do czego tutaj przyczepić. siedemnaście trzy B L G, I B U sześćdziesiąt, dwudziesty drugi styczeń dwa tysiące siedemnasty, Żytnia I P A, no to tyle, żadnych innych danych nie mam. Lecimy. Wiele z piw, które robi, o, nagazowanie, ale nalane pod korek, no nagazowanie też nie było gdzie się uzbierać tego dwutlenku. Prawdopodobnie poprowadziłbym każdy styl tak samo jak Marcin. I tu widzę, o, tu widzę gęste piwo, proszę, jak to się leje. Nawet nasycenie tutaj próbuję. Widzicie to? Niesamowite. No, no samo, no i tu już znowu widzę, że piwo będzie przekozackie. Proszę. Ochładza się mocno szkło w tej chwili i tak schłodzone. Proszę, zwróćcie uwagę, co się dzieje w tym szkle. Zobaczcie na to wysycenie, jak wolno e, wędruje do góry, jak pracuje, jaka szybkość mniej więcej, wiecie. To jest gęstwina. To jest coś, co mi się podoba. To jest piwo żytnie z dodatkiem amerykańskich chmieli. Co więcej, nie, co ciekawe, nie czuję tych chmieli z takiej odległości, więc zaraz zobaczymy, co tutaj słychać. Nie, no są, no. Kurka wodna, aż mnie dreszczyk znowu przeszedł. No nie mam się do czego czepnąć w tych piwach. Jestem ciekawy, czy Marcin startujesz w jakichś konkursach. Nie jest to żadnym wyznacznikiem, umówmy się. No ale piwo jest gęste, piana jest dobrze zbudowana, drobnoziarnista, wysycenie cały czas w szkle jest. Ono jak kręcę, próbuje jakby zachować się tak samo, natomiast jak tylko przestaje machać tak w ten sposób, to one, uuu, taki slow motion następuje. Coś, znaczy wrażenie jest niesamowite. Gęste, gęste.
Piękna żywiczność, żywiczność. Ehm, takie wiecie, budyń z owocami lasu. A budyń to mi się tak nazywa. Generalnie owoce, owoce leśne kojarzą mi się z tym aromatem. Budyń to już tak służbowo. Zero wat. No nic nie czuć, nawet z jakiegoś tam kwasku spowodowanego tym, że, że, że jest tutaj żyto. Wiecie, żyto ma plusy i minusy zastosowania, zależy ile procentowo się go to użyje. Nie mam danych, widzę, że jest gęste, więc no, zaraz zobaczymy, jak z tym żytem tutaj jest. Myślę, że od pięciu do dziesięciu procent jest dodane, ale to tylko moje domysły. Eee, dziękuję za możliwość e, testowania Twoich piw, e, Marcinie, a Wam życzę wszystkiego najlepszego, zdrówka. No bo tylko w takim piwie zdrowia, no, niby to alkohol, ale to właśnie w takich piwach są witaminy też. W końcu nie są filtrowane. Wow. Wow. Znaczy tak, to co tutaj widzieliście na pewno jest w smaku, z pewnością, czyli piwo jest gęste, oleiste. Niektórzy uważają takie, taką gęstość za błąd, za właśnie błąd spowodowany złym zacieraniem, że piwo zamienia się w taki olej. Ja natomiast to uwielbiam. Niesamowite. To piwo nawet nie da się wyciągnąć ze szkła. Jest tak, tak nie jest lepkie, ale jest syrop. Konsystencja syropu. E, jak powiedziałem, mi taka konsystencja, konsystencja odpowiada. Natomiast w konkursie obawiam się, że to piwo by przepadło. Tak, ta, e, jest dużo tej lepkości. E, jednakże nadal pozostajemy w stylu I P A. A to jest e, generalnie styl, który, a właściwie I P A czy I P A, jest to taki styl, który właściwie motywem przewodnim jest chmielenie. Tutaj ono jest, ale ono się równoważy. Tutaj jest pięknie zbalansowane z podstawą słodową. Piwo jest jak syrop. To piwo jest jak syrop. I w ogóle ciężko, wiecie, zaciągnąć. No mam z tego bekę. Kolor właściwie jest w stylu brudna pomarańcza, nawet wchodzi w taką delikatną, jasną miedź. Piana. Nie ma jej dużo, ale mam świadomość, że tutaj jest sporo alkoholu. Nie mam informacji o odfermentowaniu, ale skoro jest siedemnaście przecinek trzy, no to spokojnie to siedem procent alkoholu pewnie tu jest, a może nawet i więcej. Mimo wszystko jest dobrze schowany. Czy piwo jest gorzkie? Tak, i na szczęście jest gorzkie, nie tylko wytrawne, ale E, a może właśnie wytrawne, a nie gorzkie, <clears throat> dlatego że ta syropowatość tutaj e, zawarta w tym piwie e, wpływa na takie oblepianie. E, ona nie jest słodka, ale być może stwarza takie wrażenie. Mm. Ale te owoce leśne, te takie szyszki, żywice, wiecie, no to nie chodzi mi o jagody, borówki, jeżyny, ale bardziej właśnie o takie, taki przełom kwietnia, maja, te, te, te pędy, z których zrobimy I P A-kę. Pędy, pędy sosny, zalane w cukrze. Niesamowite. To znaczy tak, takie piwo <clears throat> osobiście chciałbym zrobić, także Marcin, będziesz musiał dać mi recepturę. Jak osiągnąłeś, jak to zacierałeś i dlaczego, skąd ta lepkość? Ona jest niesamowita i co więcej, ona jest zbalansowana naprawdę, uwierzcie mi, świetną, świetną taką, świetnym aromatem i smakiem również e, żywicznym, leśnym. Nie no, to jest kurczę. Jeżeli mógł, mógłbym, miałbym się do czegoś tutaj przyczepić, to właśnie do tej, do tej syropowatości. E, z pewnością jestem przekonany, że piwo przepadłoby w konkursie, mimo tego, że jest bardzo dobre. E, jest za gęste, krótko mówiąc. siedemnaście trzy, a ono ma gęstość barley wine'a, no nie wiem, dwadzieścia pięć, co, tak, takie jest odczucie. E, tym samym nie jest sesyjne. Ale czegoś takiego nie pamiętam, czy piłem. E, piwo jest... E, e, zgodzę się, że ma sześćdziesiąt I B U. Dobrze? Dobrze. No, coś takiego jest, no, z pewnością. E, finish jest wytrawny i wyraźnie goryczkowy. Ta goryczka ewidentnie pochodzi z chmielu, nie z alkoholu. Alkohol jest ukryty wyśmienicie. Ja tu w ogóle nie czuję alkoholu. Mam pewne obawy, jak to piwo będzie się starzeć, jako że to jest bardzo świeży dwudziesty drugi styczeń tego roku, więc <clears throat> natrafiłem na coś chyba najświeższego, ale no, no to wrażenie, jak, to, jak ta piana się buduje, e, jak wysycenie, ono, ono, ono nie jest w stanie pokona-, pokonać grawitacji. No niestety, ja takiego piwa, przepraszam, się na tym skupiam, ale chyba pierwszy raz w życiu widzę takie piwo, tak gęste. No nie wiem, wrażenie dwadzieścia pięć, trzydzieści, no.
Chciałbym takie coś zrobić. Em, świetnie takie piwo będzie się sprawdzać zamiast, em, zamiast, em, no, risów, porterów, taki ja wiem, czy porterów, risów i barley wine'ów. Natomiast w lecie, e, to piwo podejrzewam, żeby całe lato u mnie przestało w butelce, a zatem co, co za tym idzie, straciłaby swoje walory, czy typu chmiel. Idealne na zimę. Bardzo mocno zastanowię się, czy czegoś takiego nie zrobić w, e, na jesieni. E, może na, na, na takich większych garkach. Niesamowite, lepkie barley wine na sterydach. To już jest wino jęczmienne. To, to... Oj, e, w ciemno. Czy ja bym strzelił, że to jest I P A? Oj, oj. Czy ja bym nie walnął amerykańskiego barley wine'a? I zobaczcie. Tylko piwo domowe, naprawdę, może, em, takie, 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 em, dostarczyć tylu wrażeń. Niesamowite. Pierwszy raz tak gęste, a zarazem, e, tak niski, z niskim balingiem piwo piję w życiu. siedemnaście trzy B L G, a ja mam wrażenie, że to jest powyżej dwudziestu pięciu. Tak spokojnie. Także w ciemno amerykański barley wine bym strzelał. Ciut może za jasne, ale, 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 ale tak bym strzelał. Żyto rządzi. Pozdrawiam Was serdecznie.